Bardzo często miałem takie pytania dotyczące właśnie układów prywatnych, bo na, na, na różnych treningach negocjacyjnych, które prowadzę z dzieckiem, z mężem, z żoną, z partnerem, z partnerką i tak dalej, i tak dalej, gdzie na początku ludzie mówili, ja nie będę przecież negocjować w domu, bo to, bo to, bo to, bo to nie wypada, bo ja tą osobę kocham. A dlaczego nie? Otóż zacznijmy od pewnej rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że musimy zrozumieć w, w związku, na czym zależy drugiej stronie. W biznesie to się nazywa wartościowaniem, czyli każdy ma swoje poczucie pewnych wartości, prawda? I zacznijmy od prostych rzeczy. Mamy wyjazd na wakacje, chyba wspomniałeś przez moment o tym, a jeżeli nie, to, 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 to jest taki pierwszy przykład, który mi przyszedł do głowy. Jedna osoba chce jechać coś zwiedzać, druga osoba chce leżeć na plaży, jedna chce jechać tutaj, druga chce jechać tam i zaczynamy dyskutować, prawda? I mamy, y, mamy, mamy pewną różnicę w poglądach. Co możemy zrobić? Możemy się pokłócić albo próbować narzucić rozwiązania. Jedziemy tam. Możemy pójść na quasi kompromis. W tym roku jedziemy tu, a w przyszłym tam. Możemy tak zrobić, prawda? To już jest jakieś rozwiązanie, ale zauważmy, że to rozwiązanie jest już pewną formą wymiany. Prawda? Bo my się wymieniamy. Negocjacje polegają na wymianie, ale najlepszą formułą jest coś takiego, że możemy na przykład podjąć decyzję, że jeżeli dla ciebie jest ważne leżenie na plaży, a dla mnie jest ważne zwiedzanie, no to sobie rano leżymy na plaży, a jak słońce będzie zachodziło, to sobie zwiedzamy. Czyli możemy to w jakikolwiek sposób połączyć, czyli, czyli zrozumieć, na czym zależy drugiej stronie.